O k***a. O ja p***a.
O kurwa.
Nigdy więcej już tego nie nagrywam, rozumiesz to? Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj wraz z Adrianem powtarzamy challenge, który już był w ubiegłym roku. Jeżeli dobrze pamiętacie, jest to challenge z ostrym kebabem. Tym razem naprawdę będzie ostro, bo nie mamy nic, nie mamy nawet napoju, zapomniałem wziąć napoju z samochodu, ale jeżeli ma być hardcore, to ma być hardcore. Jeden jest większy, trochę drugi jest większy. Ja mogę wziąć tego większego, dla mnie to nie jest problem, bo ja jestem człowiek większy, więc duże zapotrzebowania mam. Pamiętasz mój tekst ostatnio, co był?
Pamiętam.
Nie żałowali. Jeżeli ktoś to pamięta, to łapeczkę w górę proszę zostawić.
Nie żałowali! Nie żałowali!
Mimo tego nie było 50 lajków, ale było 47, no i mniej tego jest. Ja już po zapachu czuję, że jest kurde grubo.
Ja też.
Grubo to będzie później. W toalecie, kurwa.
A najlepszy był komentarz i tak, że taki fajny komentarz.
Ta, to zajebiście. Wypraszam to sobie.
Smacznego. W ogóle pani, która nam sprzedawała, powiedziała, że powodzenia w łazience, chłopaki. O k***a. O ja p***le.
Jak do gardła wleciało, nie?
Ja już będę zaraz płakał. Trzeba było wziąć k***a ten napój.
No.
Jak się pożygam, to robimy to dla widza, k***a, a nie...
Nieźle.
To popatrz sobie na to, a ty popatrz sobie na swoje.
W tym momencie wjechały tutaj jakieś dzieci i w sumie jak szybko wjechały, tak szybko spierdały.
Pozdrawiamy dzieciaki, które tutaj wjechały. Normalnie czuję, jak mi woda tak spływa. Centralnie tak po plecach, tak czuję normalnie.
O, k***a. Dobrze, że go nie wziąłem. Nie wiem, czy będzie widać, ale tu sosu w ogóle u mnie nie ma, a u niego to jest dramat jakiś.
Jeszcze do mnie dzwonią. Ale patrz, im bardziej boli, im bardziej się wgryzasz, tym lepiej już jest. Smark mi poleciał. O Jezu! Ale w ogóle mina tych dzieciaków. Widziałeś?
Mhm.
Co oni tu robią?
Tak powiedział?
Nie, ale jeden się tak patrzy, patrzy kamera. Drugi się patrzy na niego. Mamy. Nie, ale wiecie co? Ja lubię takie filmiki, gdzie mogę się napać.
No, ale też.
Ale Ale to jest masakra. Może sobie każdy pomyśli, że my udajemy, ale ja wam pokażę. Ja wam pokażę, bo aż... Nie wiem, czy to widać. Ostrość, halo. Ja wam to zjem. Ale jak zostawicie mi 50 lajków pod tym.
Ja chciałem powiedzieć tej, która nam robiła, żeby trochę więcej tego sosu dała. No to byłby błąd.
No, ona się jeszcze uśmiechnęła. Uśmiechnęła się kobieta.
No.
Wiedziała, co robimy.
Uśmiechała się.
Tak.
Chyba nikt normalny nie przyjeżdża i nie zamawia kepsa z Karoliną.
Nie przyjeżdża na jakąś wiochę, bo my jesteśmy na takim totalnym bezludziu. Wow. I nie je tutaj. <laughs> Jeszcze więcej tu jest. Zobaczcie sobie później. Jaki smaczny. Pyszny. Naprawdę, tak mnie pieką usta. Jakby ktoś mi, nie wiem, wziąłby zapalniczkę i normalnie je przypalał. Coraz lepiej.
Uuu.
Nie, naprawdę nie żałowali tego sosu. Jak wtedy mówiłem, że było tego bardzo dużo, to jest więcej. Będziesz...
Oho, wymiana. O kurwa.
Wiecie co, ja podziękuję. Ja powiem tak, ja lubię ostre jedzenie, ale nie aż takie ostre.
Ale jednak Karolinka to jest.
Jak ktoś powie, że jesteśmy, no to może sobie tak powiedzieć, ale jeżeli chciałby ktoś to sam spróbować, są osoby mocne, które lubią takie ostre rzeczy, więc wcale się nie dziwię. Jestem cały brudny, nie mam w ogóle nawet żadnych chusteczek. Zobaczymy się przy samochodzie, idziemy się czegoś napić. Widzowie kochani, więcej razy nie nagrywam takich filmów. Nigdy więcej!
I tak będziemy głupi.
Nigdy więcej!
Ale zobaczysz.
Nigdy więcej już tego nie nagrywam. Rozumiesz to? Mówię nigdy to nigdy.
No zobaczysz, jeszcze się to zmieni.
Wiecie, co jest zabawne? Najlepsze jest zapalenie po właśnie takim ostrym, kurde, kepsiku.
A ty nie palisz.
<laughs> Ale ty jarasz.
Nie jaram, tylko palę. Dobrze, jeszcze wam powiemy pomysł na następny film.
Ciebie praktycznie nie widać, a ja?
Adrianku.
No cześć.
No cześć. Dobrze, Adrianku, pochwal się jeszcze pomysłem na kolejny film.
Zróbmy tak, jeżeli będzie pod tym materiałem 45 lajków, to zrobimy film z samochodem. Ale kierowcą nie będę ja, tylko ten oto osobnik.
Więc dobrze, zostawcie dużo łapek, żeby mnie wpuścił za kierownicę.
Ale pojedziemy na placu, nie? Ja cię nie będę puszczał na jakieś miasto czy coś. Ja nie zamierzam płacić mandatów.
No wiadomo. No przecież wiadomo, a ja nie zamierzam mieć sprawy w sądzie, więc...
Dlatego pamiętajcie, ten film to było poświęcenie Nie chcieliśmy zrobić z siebie kretynów, tylko po prostu no, mieliśmy taki zamiar. Chcieliśmy sami taki film zrobić. Obiecaliśmy wam, że zrobimy coś ostrego. I my nawet się poświęciliśmy, mimo tego, że nie było tego, czego byśmy chcieli, czyli tych 50 lajków. Ale zaliczmy to, za nami jest, mimo tego, że tego nie zjedliśmy do końca, no to mówi się trudno, no.
Ale ja dojem.
Także my zwijamy. Dobrego dnia, dobrej nocy wam życzymy i także do zobaczenia.
Jak coś jecie, to smacznego. My puściliśmy.